O Karolinie Korwin Piotrowskiej znowu zrobiło się głośno, a wszystko za sprawą jej nowej książki, w której poruszyła dotąd zamiatany pod dywan poważny problem mobbingu i wykorzystywania w świecie teatralnym i filmowym. I choć publikacja Karoliny Korwin Piotrowskiej dopiero co trafiła do sprzedaży, już zdążyła wywołać sporo zamieszania. Na wywołanie dziennikarki do tablicy i oskarżenie jej o hipokryzję zdecydowały się już Katarzyna Dowbor i Dorota Superniania-Zawadzka. Padły naprawdę mocne słowa Katarzyna Dowbor W Y G A R N I a Karolinie Korwin Piotrowskiej, szkoda, że tak szybko zapomniała pani, jak sama niszczyła ludzi. Teraz przyszła kolej na następną celebrytkę, której Karolina zdążyła w przeszłości zajść za skórę. Monika Janowska zdecydowała się w niedzielę na publikację obszernego wpisu na Instagramie kierowanego do Korwin Piotrowskiej, w którym oskarżyła dziennikarkę o pastwienie się nad nią, przez do dziś zmuszona jest brać leki na nerwicę. Żona Roberta Janowskiego nie szczędziła dziennikarce gorzkich słów. Kto wymyślił hejt w Polsce, czyli Dear Frenemy? Zaczęła swój wywód. Orędowniczka nasza, pośredniczka nasza, pocieszycielka nasza. Karolina Korwin-Boska. Piotrowska. To są jakieś jaja. Nasza narodowa, naczelna hejterka została rzeczniczką nękanych i pokrzywdzonych. A jeszcze tak niedawno, pamięta pani? Internet nie zapomina. Ja tym bardziej. Myślę o pani codziennie, biorąc od rana lek na nerwicę. Lekarz twierdzi, że w moim przypadku będzie to raczej rytuał dożywotni. Monika Janowska wytknęła Korwin Piotrowskiej, że ta ją niszczyła i s gwiazdka ała do gniazda, w którym się obecnie urządza. Widać, że puściły jej nerwy. Czy pani to rozumie? Czy pani jest tego świadoma? Niszczyła mnie pani. Mnie, moją rodzinę i moich przyjaciół. Maglowała pani towarzysko moich kolegów i ten smród się potem ciągnął latami. Bez mrugnięcia okiem prała pani brudy, które do pani nie należały, a które, w większości, okazywały się zwykłym, fałszywym paszkwilem brukowców. Z uśmiechem wyższości drwiła pani ze świata okładkowych celebrytów, sama do niego przynależąc. Kpiła pani z życia gwiazd, tak wzruszająco opowiadając o swoim w kolorowej prasie, jakby ten pani byt był o niebo lepszy, peroruje Janowska. Srała pani do gniazda, w którym, dla odmiany, tak pięknie się obecnie urządza. I pławi się teraz pani w tym gównie, które nieraz wylewała na innych. I udaje świętą i odważną. Matka ofiar, królowa poszkodowanych, wybawicielka zwiedzionych, hipokrytka, kłamczucha, Karolina Korwin Piotrowska, bomba tygodnia, zakończyła.